Panie Mariuszu, a pan jak uważa, czy powinno się legalizować narkotyki w Polsce, czy nie? Czy to mogłoby wygenerować jakieś koszty, znaczy właściwie przychody, którymi można by było potem pokryć koszty, czy to leczenia, czy to właśnie tej nauki profilaktycznej?
To znaczy, ja chciałbym troszeczkę uszczegółowić, jeśli chodzi, jestem przedstawicielem partii Korwin i ja bym nie rozmawiał o pojęciu legalizacji. Dlatego, że moim głównym przesłaniem jest to, że człowiek jest świadomy swojego postępowania, a naszym hasłem jest to, że chcącemu nie dzieje się krzywda. Wychodzę z takiego założenia, że człowiek sam powinien odpowiadać za swoje czyny, sam powinien podejmować kroki, które będą kształtowały jego życie. Dlatego każdy z nas powinien mieć prawo jeść, pić, palić, obojętnie co, to na co ma ochotę. Ja nie widzę sensu w tym, że ktoś, kogo ja nawet nie znam, będzie chciał mieć wpływ na moje życie. Jakim prawem? To może ja do takiej osoby będę przychodził o 6 rano, będę zabierał na 20 kilometrów biegania do lasu, potem zabiorę na siłownię, bo to jest zdrowe. Do takich paradoksów dochodzimy ostatnimi czasy. To ostatnie jakieś partie PO, PSL bodajże i pozostałe partie sejmowe, prócz naszego Przemka Wiplera, zdelegalizowały praktycznie kioski w szkołach, mówiąc, że jest jedzenie niezdrowe. To w takich sytuacjach dochodzi do paradoksów. A jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne, też nie poruszałbym tego w tych kategoriach, bo oczywiście w takich debatach występuje na przykład taki argument, że w Colorado czy tam, gdzie zalegalizowano marihuanę, stan ma więcej pieniędzy, ale nie rozmawiajmy w tych kryteriach. Rozmawiajmy, jeśli chodzi o to, jaki to będzie miało wpływ na nasze życie, czy jaki będzie miało wpływ na naszą młodzież, na życie dorosłych i jak później będzie się ich życie kształtować. Jeśli o to chodzi, to w zasadzie to my wykształciliśmy tak naprawdę problem narkomanii. Dlatego, że my tego zakazaliśmy, tak? Kiedyś był w zasadzie jeden środek, tam marihuana. I tak wiadomo, że w każdym społeczeństwie występują patologie, a my zaczęliśmy karać ich za to, że niektórzy chcą tego używać. Nie rozumiem tego dlaczego. W tym momencie cała produkcja przeszła do półświatka. Wyprodukowanie takiej, nie wiem, na przykład kokainy, heroiny w różnych częściach świata kosztuje grosze. Dealer jest w stanie takie działki dać albo wmusić w kogoś za darmo, zainwestować taką osobę i w ten sposób uzależnia jakąś osobę od zażywania tych nielegalnych narkotyków. Potem z kolei tamta osoba, ponieważ te narkotyki już są droższe niż gdyby były ogólnie dostępne, wprowadza w ten świat kolejnych swoich przyjaciół, żeby chociażby na takie narkotyki zarobić, tak? I to następuje taka piramida, piramida, piramida i sami my ten problem narkotykowy stwarzamy.